Kusi mnie, żeby odpowiedzieć na to pytanie, czy ja w chwili obecnej wyglądam jak asceta? Gdybyście zobaczyli, jak wyglądam tak w całości, a nie tylko głowę, no raczej należę do ludzi, którzy w chwili obecnej, mam nadzieję, że nie na zawsze, ale są dosyć puszyści. Co drogą dedukcji może oznaczać, że lubimy to i owo zjeść, i słodkie, i owoce, i jakieś inne smakołyki. Jedzenie jako takie nie jest grzechem. My jemy po to, żeby żyć. Jemy po to, żeby też to życie miało jakiś smak. To nie chodzi tylko o to, żeby jeść tylko tyle i tyle kalorii, by przeżyć. Nie, to jest jeden ze sposobów na celebrowanie życia i na świętowanie. Kiedy jedzenie może stać się jednak grzechem? Święty Tomasz, który jest naszym dominikańskim wielkim przyjacielem, mówi za świętym Grzegorzem Wielkim, mówi o 5 takich sytuacjach, kiedy jedzenie może stać się grzechem albo jakąś wadą, która nas jednak oddziela od Pana Boga, albo staje się taką drogą utraty Boga. Po pierwsze mówi, że kiedy spożywamy posiłki przed albo po właściwym czasie, to znaczy kiedy podjadamy. Zamiast zjeść przyzwoicie śniadanie, obiad, kolację, zbalansowane, zdrowe, dające życie i energię do życia, no to sobie tak co chwilę coś jem. Mamy jakieś takie szuflady z pochowanymi słodyczami, przekąskami, co chwilę coś tam wrzucam na ząb, zajadając jakieś napięcie albo jakiś stres. Byle kiedy, byle gdzie, byle jak. Po drugie, mówi, że kiedy sięgam po wyszukane i drogie pokarmy. To jest dzisiaj właściwością nas, ludzi, którzy w wielu sytuacjach żyjemy w takim dobrostanie i stać nas już na lepsze jedzenie. Więc ja już nie zjem dorsza, nie? To muszą być krewetki i do tego w jakiejś tempurze, w czymś tam, powymyślane to wszystko jest. Kiedy zaczynam tak świadomie, w taki wyrafinowany sposób kombinować z tym jedzeniem, co nie oznacza, że ono ma być niesmaczne i byle jakie, ale jak już nie zjem rzeczy prostych, żeby się najeść, tylko to muszą być takie nie wiadomo jakie smaki. To może być ścieżka grzechu. Po trzecie, tutaj święty Tomasz mówi, kiedy jesz za dużo.
Są dzisiaj dietetycy, oni powiedzą dokładnie, ile kalorii potrzebuje nasz organizm, żeby normalnie funkcjonować. My tych kalorii dostarczamy najczęściej za dużo, dużo więcej niż potrzeba i dlatego je magazynujemy sobie, zaczynamy chorować i tak dalej, i tak dalej. Za dużo to znaczy grzeszę. Święty Tomasz powie, zbyt szybko i łapczywie. To jest kolejny sposób na to, jak grzeszymy obżarstwem, że już nie jemy, ale się obżeramy. Jakbyśmy przy stole walczyli o lepsze kąski, że za dużo, za szybko, tak się nażreć. To nie jest jedzenie, to jest żarcie. Wtedy można zgrzeszyć. I ostatni powód, jaki podaję, to, że nie zjemy posiłku, jeżeli to jest takie nieestetyczne, że jakby estetyka podania, estetyka przygotowania tej potrawy no jest decydująca. Ja muszę mieć to wszystko tak pięknie, tutaj z listkiem mięty, tutaj jakieś tam dodatkowe zioło, tutaj kolory się muszą zgadzać, polane sosem, nie pobrudzone, że jakby na to za dużo uwagi zwracam, mogę zacząć grzeszyć obżarstwem. Takich jest 5 sposobów według świętego Tomasza. I wracam do pytania, czy batonik to za dużo? Chyba nie. Ale to obżarstwo stało się grzechem głównym. Wiecie dlaczego? Dlatego, że ono ma swoje konsekwencje. Dlatego, że ono prowadzi nas do takiego otępienia, prowadzi nas do jakiejś czasami hałaśliwości, rubaszności, jakichś niestosownych żartów. Stajemy się płytcy, tacy obżarci, przestajemy myśleć, a w ten sposób też trochę tracimy siebie. Powtarzam to w wielu miejscach, ale wydaje mi się to szalenie istotne, bo niektórzy całą sprawę swojego zagubienia i grzechu chcieliby zamknąć w konfesjonale, w tajemnicy spowiedzi. Wyznałem uczciwie swoje grzechy, powiedziałem, jestem potworem, zrobiłem to, to i to, dostałem rozgrzeszenie, wychodzę sobie taki nowiutki i wracam do świata. Nic z tych rzeczy. Dlatego, że ja wychodząc nowiutki, jestem zaproszony do tego, żeby podjąć drogę zadośćuczynienia. Na czym to polega? Dla przykładu, to jest taki przykład katechetyczny. Ukradłem z pracy kartkę papieru.
Wziąłem tam z maszyny kserującej, przyniosłem do domu, wydrukowałem sobie jakiś swój dokument. To jest jedna sytuacja. Druga sytuacja, zabrałem z pracy ryzę papieru, troszkę więcej kartek, bo mi były potrzebne, bo nie chciałem wydawać pieniędzy, a w pracy mi tak mało płacą, że sam sobie wziąłem takie dodatkowe uposażenie. Na czym polega zadośćuczynienie? Że ja z tą jedną kartką, ubraną w koszulkę plastikową, idę do pracy i ją wyciągam i wciskam do ksera? Obawiam się, że takiego zadośćuczynienia nie potrzeba. Ale w wypadku ryzy, czy trzeba oddać ryzę? Trzeba. Jakby mieć taką odwagę, że naruszyłem jakiś porządek i naprawiam wyrządzone zło. Tak samo dzieje się w takim świecie naszych rozmów o kimś. Nazywamy to obmowami, jakichś krzywd, które komuś wyrządziliśmy. Niekiedy to są tak dramatyczne sytuacje, że trudno się będzie skonfrontować z osobą twarzą w twarz. Ale pozostaje pytanie, jak zadośćuczynić, jak zatrzymać to uruchomione zło, to złe słowo, które zostało w czyjejś pamięci, jest powtarzane, powielane. Jak to naprawić? I czasami taką formą naprawy jest jakaś moja pokuta, że ja się modlę za tę osobę, poszczę za tę osobę. Proszę Pana Boga, żeby zatrzymał to uruchomione przeze mnie zło. Mówię, co do winy, ono zostało odpuszczone, ale tam gdzieś te złe słowa dalej krążą i robią złą robotę. I teraz zadośćuczynienie jest taką próbą zatrzymania tego uruchomionego przeze mnie zła. Może to się dziać przez modlitwę. Bywa tak, że osoby, które skrzywdziliśmy, już nie żyją. Warto zamówić za nie mszę święte i poprosić o taką modlitwę, o niebo dla nich, o takie... To możemy dać naszym zmarłym. Więc takie są te moje podpowiedzi, jak sobie radzić z tym zadośćuczynieniem. Po pierwsze, nie bagatelizować. Po drugie, pomyśleć, w jaki sposób ja mogę to zrobić. Czy rzeczywiście mam na tyle odwagi, by się skonfrontować z osobą, z jakąś sytuacją, ponieść konsekwencje swojego czynu, bo czasami też to jest szalenie ważne. Przychodzi ktoś, kto mówi, że zamordował drugiego człowieka. Co to znaczy ponieść konsekwencje i zadośćuczynić? Zgłosić się na policję i powiedzieć, że zrobiłem coś tak potwornego i chcę być za to ukarany. To jest zadośćuczynienie. To jest droga. Droga człowieka, który przyjął Boże przebaczenie w sakramencie pojednania.
Spowiednik ma kłopot ze świętym. Kiedyś znakomicie opisał to w jednym ze swoich wierszy ksiądz Jan Twardowski, mówiąc o tym, że wielki grzesznik przychodzi do konfesjonału, no i wypowiada swoje grzechy i takie straszne obciążenia ze swojego sumienia jakoś tak oddaje Bogu. Robi to prosto, krótko, tak dosłownie i wychodzi z ulgą. A przychodzi święty i tak miauczy jak kotek. To chyba jest tego rodzaju lęk albo obawa, że nie mam grzechów, albo że straciłem wrażliwość na grzechy. To jest to, co być może już powtarzam, ale naprawdę, jeżeli jesteśmy na drodze Chrystusa, jeżeli próbujemy żyć według Ewangelii, staramy się, dzielimy jakieś życie modlitwy z jakąś wspólnotą, <clears throat> rozwijamy swoje chrześcijaństwo, to trudno nam będzie popełnić grzech ciężki. Tym niemniej ta spowiedź, a więc znak tego, że wchodzę w łaskę Boga, że się z Nim jednoczę, że się z Nim komunikuję, że oddaję Mu swoją nędzę. Ja nie muszę mieć grzechów ciężkich, ale ja jestem nędzarzem, który prosi o miłosierdzie. Jakby ja z tym do Niego idę. Więc jeżeli to wiem, no to wtedy się nie zniechęcam, pomimo tego, że miauczę jak kotek. Natomiast rzeczą chyba, która może pomóc na tej drodze, jest to, że ja po pierwsze robię codzienny rachunek sumienia z dobra i ze zła. Z tego, co dzisiaj było prowadzeniem przez Pana Boga i poddaniem się Jego Słowu, i z tego, co było takim brakiem uwagi, uważności, taką nieczułością, czasami zaniechanym dobrem, że robię po prostu rachunek sumienia taki codzienny, szczegółowy, który pozwala mi widzieć siebie w prawdzie. Takim drugim narzędziem może być to, że ja od czasu do czasu mogę poprosić moich przyjaciół, bliskich, przyjaciół ze wspólnoty: słuchaj, powiedz mi coś o mnie. Jaki ja jestem, jak ty mnie widzisz? Co jest we mnie dobre, co jest we mnie jakoś takie fałszywe, z czym masz kłopot? Bo czasami ta opowieść drugiego pozwala mi zobaczyć rzeczy przede mną ukryte. Takie correctio fraterna pozwala mi skonfrontować się na nowo z prawdą o mnie i to jest kolejny krok czy sposób na to, żeby do tej spowiedzi podchodzić coraz dojrzalej. Oczywiście ja to przefiltrowuję przez swoje sumienie i sprawdzam, czy ta osoba mówi o mnie, czy raczej mówi o swoim kłopocie ze mną. I jakby nie biorę wszystkiego tak jeden do jeden z tego, co usłyszałem. Tym niemniej jest to jakaś dana, która pozwala mi się też duchowo rozwijać i pogłębiać spowiedź. Ale przede wszystkim pamiętajmy o tym, że sama spowiedź i przygotowanie do niej to jest praktykowanie pokuty, a więc cnoty stałego nawracania się, takiego stałego przypominania sobie o tym, że ja jestem w dobrym ręku, w Bożym ręku, że ja mogę do Niego wrócić, że co ja mogę bez Niego? Nie? I po to mi jest ta spowiedź, że On jest moją siłą i moją mocą, że jest celem mojego życia i moją miłością, że chcę do Niego wrócić. Nie? I dlatego pomimo tego oporu, rutyny, wracam. Nie? Praktykuję to, bo to jest modlitwa. Zazwyczaj takie pytanie zadają rodzice. Co mam powiedzieć mojemu dziecku, dorastającemu najczęściej, które nie chce chodzić do kościoła albo nie chce się spowiadać? Tutaj mamy sytuację odwrotną. Widzę ja, człowiek wierzący, który być może wrócił do Pana Boga w taki bardzo świadomy sposób, modlę się, poznaję Boga, korzystam z sakramentów, kocham Kościół, a widzę, że moi rodzice jakoś tak osłabli, nie chce się już im, że gdzieś nie mają siły, że gdzieś tak ugrzęźli w tej swojej starości, w takim rozgoryczeniu. Mnie się zdaje, że przede wszystkim jest to sytuacja tego rodzaju, że żeby rozmawiać z nimi tak po ludzku, o ludzkich sprawach. Zanim zatroszczysz się o zbawienie i o sakramenty, to zapytaj, czym żyją, czego potrzebują. Spróbuj odnowić taki poziom więzi dziecko-rodzic, takiej czułej więzi. Dopiero to da taki sygnał albo stanie się taką podstawą do rozmowy o sprawach ważniejszych, o przemijaniu, o Bogu, o tym, czy oni są gotowi na niebo. Może jednak warto temu Panu Bogu trochę się ponarzucać w sakramencie spowiedzi. Może warto wyznać rzeczy, które gdzieś tam w sercu bolą, które są takim buntem przeciwko Bogu, przeciwko życiu. Że ta sytuacja spowiedzi będzie jak uwolnienie i uzdrowienie, jak przecięcie jakiegoś wrzodu, w którym tam się gromadzi jakaś taka maś takiej niechęci, buntu, sprzeciwu, albo takiego fałszywego przekonania, że ja już niczego nie potrzebuję. Jak jesteś dzieckiem Boga, a dzieckiem Boga jest zarówno ktoś młody, jak i ktoś w średnim wieku. Dzieckiem Boga nie przestaje być staruszek czy staruszka, nie przestają być nawet ci, którzy dali życie innym, nasi rodzice.
To stajemy przed Bogiem w spowiedzi jak dzieci. Nawet jeżeli nie mamy sobie zbyt wiele do zarzucenia, to naprawdę potrzebujemy Jego spojrzenia, które powoduje, że chce się żyć, albo że mam nadzieję na życie wieczne.